Hej, Tornado, Kora, jest sprawa.
Um, o co chodzi, Stefan?
Mam nadzieję, że nie zapomniałeś. Czy tylko ja tutaj mam głowę na karku? Ach, jutro jest rocznica. Chyba wiesz jaka.
Um, mam nadzieję, że nie nasza rocznica ślubu, bo zapomniałem, a Kora to usłyszy.
Co? Nie! Chodziło mi o rocznicę wiesz czego. Hmm? Ach, widzę, że nie umiesz wymyśleć, więc ci powiem. A trzeba to tak dyskretnie, no.
Ja wiem, bo oczywiście Tornado zapomniał. Rocznica kanału naszego.
No przecież, że mówię. A Julia może to usłyszeć, więc musimy dyskretnie działać.
Och, wybaczcie, wiecie, że mam dużo na głowie.
Dobra, puśćmy to w niepamięć. Jesteście gotowi?
No jasne, no tak.
Hej, kocia bando, przygotowaliście wszystko? Razem z sushi przygotowałyśmy coś dla ciebie. Ale to miało być dla Julii i dla nas wszystkich catering. Wiesz co, Astrid, może lepiej mu pokaż. Ty niby kim jesteś? No Stefan, nie poznajesz mnie? To ja, Leon. Ten Leon? Niemożliwe, przecież ty nie żyjesz. Cóż, moja dusza przeszła teraz na figurkę. Co? Nie, nie rozumiem. Dobra, e, nieważne, ale jeśli to ty, to genialnie. Co takiego zrobiliście? Dobra, to głównie dla ciebie, ale proszę, nie zjedz całego. My też chcemy spróbować. Tort pistacjowy? No nie wierzę. Wow! Dobra, Stefan, powstrzymaj się, nie możesz tego całego zjeść. Wow, Stefan, nie spodziewałam się tego po tobie. Mia, lepiej nic nie mów, bo ja naprawdę wstrzymuję nerwy, żeby tego nie zjeść.
Dobra, wszyscy gotowi?
Tak, oczywiście. Tak! A co wy tutaj tak się zebraliście?
Nasza kochana Julio, z okazji tego wspaniałego dnia, dziesięciu lat kanału na YouTube, składamy Ci życzenia. Wspaniale go prowadzisz i mamy nadzieję, że nie zabraknie Ci pomysłów na filmiki.
Razem z kotami życzymy Ci coraz więcej widzów na kanale, bo to jest najważniejsze i gdyby nie oni, nie byłoby nas tyle lat. Może tego nie widzisz, ale kochamy Cię i bardzo lubimy występować w Twoich filmach. Julia, przybyłem tutaj specjalnie dla Ciebie. To ja, Leon. Co? Leon? Ale jak to możliwe? Wiem, że ciężko w to uwierzyć, ale to ja. Chyba poznajesz te pomarańczowe oczy.
Och, mój Leonku, no przecież lepszego prezentu nie mogłam dostać. Kocham cię, mój kotku. Słuchajcie, to jest najpiękniejszy prezent, jaki mogłam dostać. Ach, nie wiem, co powiedzieć. Dziękuję. Dobrze, teraz pora na imprezę. Przygotowaliśmy coś specjalnego i musiałem się powstrzymać, żeby tego nie zjeść. O wow, sporo tego. Czy to tort pistacjowy? Wow, i jeszcze przykładany czekoladą? Mm-hmm, no kurczę, teraz już wiem, o co ci chodziło, Stefan. Powiedzcie mi, że mogę już zjeść ten kawałek, co chciałem.
Tak, Stefan, zaraz kroimy ten tort.